Dzień dobry Państwu. Afera Podkarpacka i Jeffrey Epstein. Moim zdaniem jest to jedno i to samo, czyli dwie części jednej układanki sterowanej przez Mosad. Proszę Państwa, afera Podkarpacka miała na celu trzymanie za jaja, jak to się nieładnie mówi, polityków wszystkich opcji politycznych w naszym kraju. Cudowna wyspa pana Epsteina miała na celu trzymanie za jaja polityków i nie tylko polityków. Pan Jeffrey Epstein z amerykańskiej Wikipedii. Urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim. Amerykański finansista i child sex offender, czyli wykorzystywacz dzieci, czy tam no, pedofil po prostu. Tak chyba jednym słowem. Urodził się w Nowym Jorku, zaczął, jako, zaczął karierę swoją po szkole jako nauczyciel. Po zwolnieniu go ze szkoły w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym wszedł w, raptem w, w sektor bankowy i finansowy, stał się finansistą. Czyli gołodupiec raptem staje się finansistą. Tak samo było z panem Sorosem, tak samo było z Palikotem i tak samo było z panami Żydami, którzy wypromowali Putina, czyli tam Bierezowski, Gusiński i Chodorkowski. Pan Chodorkowski bodajże też był na początku nauczycielem. Był gołodupcem, który raptem zaczął obracać milionami oczywiście służb. Tak to zazwyczaj się dzieje. I wracając do pana Epsteina. Był miliarderem, który miał swoją prywatną wyspę. Na tą wyspę wpadali na te różne ostre imprezki politycy z najwyższej półki, z pierwszych stron gazet, także pan Trump młody, także pan Clinton, także masa raperów, przeróżnych muzyków, gwiazdeczek, aktorek, śpiewaczek, szansonistek i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to było nagrywane, ukryte kamery najwyższej klasy, podsłuchy, mikrofony. Dokładnie to samo miało miejsce w burdelach braci Liś, Lisicz, braci Lisicz na Podkarpaciu.
Mieli według zeznań, według artykułów Onetu na przykład, mieli najekskluzywniejsze młode dziewczyny, najpiękniejsze, najzgrabniejsze, najpowabniejsze, ponieważ te dziewczyny były po prostu narzędziami do kuszenia, do kuszenia i wodzenia na złą drogę polityków. Wszystko to miało być nagrywane, obraz i dźwięk jako kompromaty w celu szantażowania polityków. Niestety, ale tak się robi politykę na całym świecie. Tak działają służby. Tak działają służby. I Mosad jest w, w tym podobno najlepszy. Absolutnie na całym świecie. Udowodniono, że pan narodowości jedynie słusznej, pan Jeffrey Epstein działał dla jedynie słusznej armii państwa położonego w Palestynie. Państwa, jak to się mówi, starszych i mądrzejszych, którzy pociągają za wszystkie sznureczki, te najgrubsze sznureczki. I w ten sposób robi się politykę niestety w Polsce i niestety wszędzie, absolutnie wszędzie. Przynajmniej w świecie tak zwanym zachodnim. Krajami nie rządzi demokracja, pomimo że masa tak myśli. Każdy kraj, który ma demokrację w nazwie, demokrację w konstytucji i praktykuje wybory demokratyczne, to i tak to jest tylko fasada i teatr dla masy, bo rządzą służby. Jak to mówił Stalin, nieważne kto wygrywa, ważne kto tworzy alternatywę wyborczą dla wyborców. Nieważne kto głosuje, ważne kto liczy głosy, to też Stalin. A alternatywę wyborczą kto tworzy? Nadal w Polsce nadal alternatywę wyborczą tworzą służby poprzez ordynację wyborczą, która jest zabetonowana i jest stworzona w taki sposób, żeby uniemożliwiać jej odbetonowanie, czyli wejście do polityki kogoś nowego. Służby kontrolują wybory także przez media, bo kto ma media, ten ma władzę. Media, czyli między innymi sondaże.
Sondaże, opinie, artykuły, T V N-y pozakładane z afery F O Z, największej afery w dzie- powojennych dziejach Polski. To tylko pokazuje, że polityka jest szambem. Jeśli ktoś ufa politykom, to sam sobie szkodzi. To jest po prostu naiwny. Bo politycy, których ktoś trzyma za przeproszeniem za jaja, bo ma na nich kompromaty, ma na nich nagrania, których w życiu nie chcieliby ujawnić ci politycy. Ci politycy zrobią wszystko albo prawie wszystko. Oni nie mają poglądów. Oni będą mieli takie poglądy, jak im oficer prowadzący powie. W związku z tym Radek Sikorski z PiSu przeszedł do P O, pan słynny pan, pan poseł Antoni Mężydło przechodził z PiSu do P O, czy tam z P O do PiSu i jeszcze skomentował to, że nie musi przy tym zmieniać poglądów. No oczywiście, bo świnie nie mają poglądów. Świnie chcą się nażreć. Koniec, kropka. Dziękuję bardzo, bardzo Państwu za wysłuchanie. Zapraszam bardzo serdecznie do wysłuchania mojego pierwszego filmu, najstarszego, który był najbardziej nieudolny, ale bardzo ważny pod względem tematycznym, ponieważ prawie nikt nie porusza tematu rozgłośni harcerskiej w Polsce. A rozgłośnia harcerska jest fundamentem tak zwanych polskich mediów i polskiego dziennikarstwa. Zapraszam. Dziękuję bardzo. Miłego dnia.